Witam wszystkich dzisiaj o wielkim wymieraniu permskim. I chociaż kiedy mówimy o wielkim wymieraniu, to najczęściej myślimy o wymieraniu kredowym, wtedy kiedy wymarły dinozaury, ale wcześniej było wymieranie o wiele, wiele większe, które pociągło za sobą śmierć potężnej ilości gatunków. W wyniku wielkiego wymierania permskiego wymarło 96% gatunków morskich, oceanicznych oraz 70% gatunków lądowych. Doszło do niego około 252 milionów lat temu i według tych najnowszych badań mogło trwać 60 tysięcy lat plus minus 48 tysięcy lat, czyli w skali takich wydarzeń bardzo szybko, ponieważ niedawno uważano, że to wielkie wymieranie permskie mogło trwać nawet 10 razy, dziesięciokrotnie dłużej. Czyli wielkie wymieranie permskie zakończyło pewną epokę. W jego wyniku śmierć unicestwieniu uległo cała masa, potężna masa gatunków. W jego wyniku powstało wiele nowych gałęzi ewolucyjnych. To właśnie dzięki niemu, można powiedzieć, mogło dojść do powstania dinozaurów, ptaków, ssaków. Gdyby do niego nie doszło, to wszystko mogłoby wyglądać całkowicie inaczej. Ale jak do niego doszło? Oczywiście jest wiele teorii, ale najbardziej prawdopodobną jest to, że w wyniku potężnej działalności wulkanicznej, w wyniku której powstały trapy syberyjskie, doszło właśnie do zaburzenia i do tego wymierania. To ta duża działalność wulkaniczna oznacza wylanie się ponad 1,5 miliona kilometrów sześciennych lawy. Do tego biliony ton takich związków jak związki siarki, chloru i fluoru. Ponad 1,5 miliona kilometrów sześciennych. Kilometr sześcienny to taki blok o długości kilometra, kilometra i wysokości kilometra. Pomnóżmy to przez ponad 1,5 miliona. No to coś niewiarygodnego. A to wszystko doprowadziło do tego, że powstał gigantyczny wzrost ilości dwutlenku węgla w atmosferze, co pociągło za sobą zakwaszenie oceanów oraz wzrost temperatury w oceanach o 10 stopni Celsjusza. Ponieważ zmiany były bardzo, bardzo szybkie, tak, tysiące lat to w takim przypadku bardzo szybko, organizmy nie były w stanie się dostosować do tych nowych zmian. Zmniejszyła się ilość powietrza, tlenu w wodzie, zwiększyła się temperatura, zwiększyła się ilość dwutlenku węgla w powietrzu i innych bardzo niebezpiecznych substancji.
I w rezultacie doszło do tego wielkiego wymierania. Oczywiście te inne wersje to takie jak na przykład ruch kontynentów, chociaż to jest procesem zbyt długotrwałym, albo też na przykład uderzenie obiektu kosmicznego. Kiedy znaleziono pod Antarktydą krater o wielkości średnicy 500 km, planetoida musiała mieć około 50 km. Drugi znaleziono koło Australii o średnicy około 195 km. No ale jak do tej pory nie powiązano tego, po prostu w tamtejszych osadach nie ma, tak jak na przykład przy wymieraniu kredowym, zwiększonej ilości pierwiastków, minerałów, które najczęściej znajdują się na tych obiektach kosmicznych. Więc jak na razie teoria działalności wulkanicznych jest najprawdopodobniejsza. Czyli to nasze takie troszkę bliższe wymieranie kredowe, to które tak lubiane przez nas dinozaury wyeliminowało, a pozwoliło nam ssakom na, no oczywiście po kilkunastu milionach latach się rozwinąć, było poprzedzone czymś o wiele, wiele, wiele większym, straszniejszym. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.